Księże profesorze, mówi się dzisiaj o wszechobecnym języku obrazu. Mówimy, że dzisiejsze społeczeństwo jest kształtowane przez obraz, zwłaszcza w przekazie medialnym. Zastanawiam się nad tym, czy to, co wewnętrzne, może być przekazane dzisiaj przez ten obraz, no jednak nazwałbym go zewnętrzny, który nam proponuje przekaz medialny.
Ja myślę, że trzeba by tu pewnie odróżnić film sam w sobie od telewizji, bo film może być nośnikiem głębokich treści, no i często jest. Znamy mnóstwo filmów, które mówią o sprawach ważnych, głębokich i które w ten sposób docierają do wielu ludzi, czasem również takich, którzy są gdzieś bardzo daleko od Kościoła. Natomiast co do telewizji, to byłbym bardziej sceptyczny. Troszkę przypomina to głoszenie Ewangelii w jakimś supermarkecie, w którym wszyscy zajęci są zupełnie czymś innym. Z jednej strony mamy głosić w porę i nie w porę, a z drugiej strony, no może to mocne co powiem, ale to Jezus powiedział, nie rzucać pereł przed wieprze. Wydaje mi się, że dzisiejsza telewizja jest tak straszliwie skomercjalizowana i spłycona, że przekazanie głębszych treści, które zaraz będą przykryte reklamą pończoch albo proszków do prania, no może być właśnie takim rzucaniem pereł przed wieprze. Myślę, że pewnie można i trzeba starać się w telewizji istnieć od strony przekazu pewnej informacji, może nawet edukacji, ale mało wierzę w ewangelizacyjną możliwość telewizji w takim kształcie, w jakim ona dzisiaj istnieje, bo można sobie wyobrazić zupełnie inny typ kultury, w którym telewizja będzie wspaniałym medium, no ale my takiej kultury nie mamy.
Księże profesorze, pojawia się pytanie, czy słowo w obrazie, zwłaszcza tym telewizyjnym, jest na początku, czy jest na końcu? To pytanie jest bardzo ważne, ponieważ dla nas chrześcijan prologiem wiary jest na początku było słowo. Jak ksiądz profesor widzi to zmaganie między obrazem i słowem, ale w rzeczywistości, z którą spotyka się dzisiejszy człowiek, czyli w rzeczywistości takiego przekazu obrazu, zwłaszcza tego medialnego, w którym on uczestniczy?
Odpowiem, odwołując się do własnego skromnego doświadczenia telewizyjnego. Kilka razy zdarzyło mi się występować w programie Słowo na Niedzielę. Starałem się do tego w miarę przygotować. I ciekawe były później opinie moich znajomych, którzy po obejrzeniu programu mówią zawsze: a widzieliśmy księdza w telewizji, bardzo ciekawie, ale kiedy pytam, co ja mówiłem, dokładnie nikt nie potrafił powtórzyć, natomiast wszyscy, absolutnie wszyscy potrafili powiedzieć o szczegółach wnętrza mojego pokoju. No i to mnie nastraja bardzo sceptycznie w stosunku do przekazu telewizyjnego. Radio jest pod tym względem w dużo lepszej sytuacji, bo ono apeluje wyłącznie do wyobraźni poprzez słowo. Natomiast w naszej kulturze obraz jest silniejszy i słowo przegrywa z obrazem. Pewnie trzeba jakiegoś wielkiego talentu, żeby tak pokierować obrazem, aby wydobył słowo. Może jest to możliwe, ale wydaje mi się, że w maskulturze, w której telewizja jest częścią, jest to bardzo trudne, a może nawet niemożliwe.
Ale chrześcijaństwo ma taką sztukę komunikacji, w której obraz prowadzi do słowa. On się rodzi ze słowa i prowadzi do słowa. Ksiądz profesor jest znawcą, jest specjalistą, zwłaszcza w dziedzinie historii, ikonografii, tej cerkiewnej, ale generalnie rzecz biorąc, właśnie co musi się wydarzyć, aby nastąpiła ta współpraca między obrazem i słowem i by słowo zostało wydobyte w obrazie?
Gdy chodzi o tradycyjną sztukę sakralną, jaką mamy od wieków i na zachodzie, i na wschodzie, to rzeczywiście ta sztuka przez całe wieki była przekazem wiary. Sztuka miniatur, sztuka obrazów kościelnych, sztuka ołtarzy, samej architektury, ona służyła wierze. Natomiast w sytuacji mediów, w sytuacji telewizji mamy do czynienia z zupełnie nową jakością, w której to, z czego rodziła się dawna sztuka, czyli talent plus kontemplacja, ustępuje miejsca szybkiej, powierzchownej informacji. Z drugiej strony, no wszyscy uczestniczyliśmy w takich przekazach telewizyjnych, które nas bardzo głęboko poruszały i które niosły bardzo głębokie przesłanie, również sakralne. Myślę o śmierci Jana Pawła II, myślę o katastrofie pod Smoleńskiem, kiedy to telewizja stała się tym wspaniałym medium, dzięki któremu cała Polska, może nawet znaczna część świata w przypadku śmierci Jana Pawła, mogła uczestniczyć w jakimś wydarzeniu głęboko poruszającym. I to pokazuje, że sprawa jest złożona, tylko że w jednym i drugim wypadku i śmierci papieża, i katastrofy stało za tym pewne realne, bardzo mocne wydarzenie i telewizja była tutaj tylko przekaźnikiem. Natomiast wykreowanie takiej rzeczywistości przez telewizję która mogłaby być równie głęboka i poruszająca, bez odniesienia do czegoś, co się realnie wydarza, wydaje mi się znacznie trudniejsze. Dużo łatwiej jest w tych warunkach i za pomocą tych mediów kreować zło niż dobro.
W takim razie Kościół, chrześcijaństwo, które przecież <laughs> trwa 2000 lat, a więc ile wieków dłużej niż dzisiejsze środki przekazu i które ma ten najsilniejszy, nie tylko środek przekazu, ale źródło przekazu, Słowo Boże. Jak może dzisiaj, w warunkach dzisiejszych, dotrzeć do ludzi z Ewangelią? My wierzymy, że nie ma lepszej, piękniejszej nowiny niż Ewangelia. Jak dzisiaj w tej rzeczywistości, także obrazu, wpływu mediów, można skutecznie ewangelizować?
Ja bardzo wierzę w to, co zawsze przez wieki było siłą Kościoła, czyli ewangelizowanie osobiste poprzez kontakt człowieka z człowiekiem, poprzez kontakt w jakiejś żywej wspólnocie, grupie. Medium może tutaj pełnić bardzo ważną rolę informacyjną, ale bardziej informacyjną niż formacyjną. Medium może dostarczyć informacji o takich spotkaniach, o takich ludziach, ale ostatecznie wszystko rozgrywa się w spotkaniu człowieka z człowiekiem. Nie znam nikogo, kto nawróciłby się pod wpływem takiego czy innego programu medialnego. Natomiast taki czy inny program mógł rzeczywiście skłonić do myślenia, postawić jakieś pytania, zaniepokoić, a dalszym ciągiem było zwykle jakieś spotkanie z człowiekiem. I w końcu myślę, że to jest podstawowe, ale oczywiście nie chciałbym, żeby z tego, co tu mówię, wynikło, że lekceważę rolę mediów. Nie, na pewno trzeba walczyć o ich kształt. W końcu to są media społeczne, a przynajmniej powinny nimi być.
Benedykt XVI powiedział do biblistów, że wierzy głęboko, iż Lectio Divina, jeśli będzie wiernie praktykowana, przyniesie nową duchową wiosnę Kościołowi. My wiemy, jak również Benedykt XVI jest wrażliwy na piękno, na teologię piękna, na ikonę. Często w swoich wykładach także zwraca uwagę na tę rzeczywistość. I ksiądz jako znawca, mający wewnętrzną także intuicję w kierunku jakby ewangelizowania także przez obraz, przez ikonę. Proszę powiedzieć, jak ksiądz osobiście widzi Właśnie ikonę, czy tak można powiedzieć, jako drogę do słowa? Czy słowo jest drogą do ikony? Czy właściwie to jest to samo?
Ja myślę, że te rzeczywistości się jakoś przenikają i w praktyce może tak być, że ikona kogoś doprowadzi do słowa. Czasem ktoś poprzez słowo zachwyci się ikoną, ale właściwie jedno z drugim się jakoś przenika. Oczywiście wiara jest ze słuchania, ale skoro Bóg się stał człowiekiem i skoro Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, czyli ikoną, to również Kościół potrzebuje sztuki sakralnej, żeby wyrażać tę samą prawdę, którą głosi za pomocą słowa. I myślę, że te dwa przekazy jakoś się nawzajem tutaj dopełniają. Słowo Boże jest jedno i niezmienne i tutaj papieża intuicja z Lectio Divina myślę, że jest bardzo trafna, daj Boże prorocza. Natomiast pytanie, jaka ma być ta sztuka sakralna, żeby mogła adekwatnie wyrazić to, co głosi słowo. W moim przekonaniu ta sztuka, która wyrasta z tradycji średniowiecznej, a więc z tradycji, gdzie słowo było kontemplowane, i z tradycji wschodniej, gdzie sztuka wyrażała doświadczenie wiary za pomocą pewnego kanonu, moim zdaniem te rzeczy się nie starzeją i warto do nich ciągle wracać. Natomiast tam, gdzie się poszukuje nowości, w gruncie rzeczy nie Słowa Bożego, ale samego siebie, można tworzyć nowe i interesujące formy, ale one nie zaprowadzą nas nigdzie w głąb, a w każdym razie pewnie nie do Pana Boga.
Tutaj pojawia się temat, który myślę dzisiaj także jest dyskutowany mocno, a mianowicie o pytanie o tę granicę, która przebiega między sakrum i profanum. Czy rzeczywiście sakrum, by było usłyszane, musi wejść, niejako wcielić się w to, co my nazywamy także profanum, czy tutaj teologia wcielenia może nam coś powiedzieć, czy jednak nie, czy nie poszliśmy w takim kierunku, że dzisiaj już nie czytamy sakrum, a profanum próbujemy nazwać sakrum.
Ja myślę, że sprawa jest bardzo złożona i pewnie bym tutaj rozdzielił z jednej strony sztukę sakralną i sztukę świecką. Ten podział był właściwie zawsze i on jest uprawniony. I sztuka sakralna, i sztuka świecka mogą wydawać arcydzieła i dzieła słabe.
A z drugiej strony myślę, że istnieje coś takiego jak pewna sakralność, która się nie wiąże z tematem, ale z klimatem. I jestem czasem przekonany, patrząc na jakieś pejzaże holenderskie z XVII wieku, czyli pięknie namalowane martwe natury lub portrety, a więc obrazy o tematyce świeckiej, że one noszą w sobie jakąś tajemnicę, jakiś pierwiastek sakralny, którego czasem można nie znaleźć w tak zwanych pobożnych obrazach o temacie ewangelicznym, ale malowanych bez wyczucia czy bez talentu. A druga sprawa, która się wiąże, jak sądzę, z księdza pytaniem, to jest właśnie sprawa tego pierwiastka w sztuce, który też pewnie jakoś tam zawsze istniał, ale w naszych czasach jakoś szczególnie jest popularny, można powiedzieć nawet modny, a mianowicie pewien pierwiastek bluźnierczy, demoniczny. To jest dzisiaj najłatwiejszy sposób dla zdobycia popularności. On nic nie kosztuje, ale zarazem jest nic nie warty. Niestety no, żyjemy w takich czasach, jak napisał Lec, im ciemniej, tym łatwiej zostać gwiazdą. I my dzisiaj mamy mnóstwo takich sezonowych gwiazd, ale potem nic nie zostanie. Natomiast prawdziwa, głęboka sztuka, również sztuka sakralna, no głęboko wierzę, że obroni się i za lat 100 czy 200, jak ten świat będzie istniał, będzie trwała, a to, co dziś okrzykuje się manifestacją wolności artystycznej, pójdzie w zapomnienie.
Księże profesorze, jeszcze na koniec pytanie. Mówiłem na początku o wszechobecności dzisiaj języka obrazu. Gdybyśmy poszli trochę w innym kierunku, dzisiaj, nie wiem, czy się ksiądz ze mną zgodzi, wszechobecny staje się także jakby kult komercji i pragmatyki. Wyrażam tutaj pewną obawę, nieraz śledząc media, czy nawet media ze środowisk, które określilibyśmy kościelne, w których pojawia się takie pytanie, jak dzisiaj praktycznie, jak pragmatycznie dzisiaj dotrzeć z Ewangelią do człowieka współczesnego. Co więcej, kiedyś usłyszałem, co zrobić, by dzisiaj Ewangelia się sprzedawała. Czy my mamy iść w tym kierunku, czy Ewangelia potrzebuje się sprzedawać, czy musi być pragmatyczna, praktyczna, żeby była usłyszana, czy jednak mamy szukać innej drogi do dzisiejszego człowieka, który jest zalewany tym kultem pragmatyki i komercji.
Znowu pewnie rozróżniłbym taką zdrową, duszpasterską troskę o pewną skuteczność naszych działań jako duszpasterzy, jako Kościoła, od tego właśnie, co często nazywa się taką pragmatyką, a co w gruncie rzeczy jest jakimś duchem, mówiąc ewangelicznie, duchem tego świata, obcym Ewangelii. Akurat w przypadku sztuki sprawa jest dosyć jasna, bo każda wielka sztuka wyrasta z jakiegoś zachwytu, kontemplacji, również pewnej bezinteresowności, nawet jeśli oczywiście stoją za niej mecenasi i pieniądze, ale dzisiaj nikt się nie pyta, ile płacili Szekspirowi za Hamleta, to nas zupełnie nie interesuje. Więc ten pierwiastek zawsze był, ale jest w nim coś ponadczasowego. Mnie zawsze wzrusza w sztuce sakralnej dawnej, na przykład w naszych gotyckich katedrach, że nasze witraże były robione przecież nie ze względów żadnych pragmatycznych, bo tych witraży, maleńkich scen w wielkich oknach nikt nie widział. My je dzisiaj widzimy, kiedy robimy rusztowania, kiedy robimy czyszczenie tych witraży, możemy robić zdjęcia, ale one nie były robione dla żadnych celów pragmatycznych, dla żadnych celów duszpasterskich. Kiedy dzisiaj odkrywamy gdzieś w wielkich gotyckich katedrach jakieś rzeźby w strefie dachowej obrobione niesłychanie dokładnie, można zadać pytanie, dla kogo to robiono, przecież nikt ich nie oglądał. No właśnie, to jest duch, z którego wyrasta wielka sztuka. Tam, gdzie się chce zrobić szybko i efektownie, no to równie szybko przeminie.
Księże profesorze, bardzo dziękuję za tę rozmowę, za cenne refleksje. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.